Cześć, jestem Anka z bloga odnalezionawczasie.pl i jako osoba bardzo niezorganizowana z założenia, bo tak kiedyś błędnie zakładałam, odnajduję się w czasie za pomocą różnych sposobów, także dzięki różnym wyzwaniom i postanowieniom. I tak, ćwiczę codziennie od ponad 2 lat i w roku 2019 miałam postanowienie noworoczne, że będę uczyła się hiszpańskiego codziennie. Uczyłam się na Facebooku, na live'ie codziennie przez cały rok 2019 i wytrwałam w moim postanowieniu noworocznym aż do 31 grudnia. Jeżeli Tobie nigdy nie udało się wytrwać w postanowieniu, to chętnie pokażę Ci, jak to robić podczas 5-dniowego wyzwania. Kliknij na link pod filmem i zapisz się na wyzwanie 5 dni już teraz. Podczas wyzwania będę się kontaktowała z Tobą bezpośrednio, dlatego liczba miejsc jest ograniczona. Jeżeli chcesz być w wyzwaniu i nauczyć się, jak wytrwać w postanowieniu, zapisz się już teraz. Wyzwanie zaczynamy w najbliższy wtorek. Zapraszam.